Nie, no to jak to ma teraz funkcjonować?
Dokładnie.
Urząd Miasta jakby umywał od tego ręce, no to co to ma?
Bo oni chcą przyjść.
Co to ma być? Ja nie rozumiem tego. No.
Oni chcą przyjść na zebranie radni, żeby byli czyści, żeby wysłuchali ludzi z Grzytów tego, a żeby dołożyć się, pomóc, nie ma nikogo.
Ja wiem, że każdy ma obowiązek, każdy ma potem. Przecież tu takiego wielkiego, żeby być w zarządzie nawet.
A kto was wybrał? Tak samo was naród wybrał, nie?
Ale mówię, ten, kto się boi, Nie, tylko tu dzisiaj ich nie ma.
Ja nie mówię do ciebie, Paweł. Ogólnie mówię.
To nie fair jest takie.
Na radnych was wybierali my.
No to właśnie jestem tylko ja.
Tak, Pawełku, ja do ciebie nie mówię.
Ja wiem. A zaproszeni mieli wszyscy. Pan Józek.
No i gdzie są radni?
Z Komisji Kultury, Oświaty i Sportu jest 5 osób w tej komisji, jest tylko pan Krzysztof, przewodniczący. Gdzie jest 4 osoby, nie wiem. No, tam jest pan Bogdan Gołyźniak, tam jest, nie wiem co tam jeszcze jest. Bo ja nie jestem w tej komisji.
Wiesław Machaczek jest.
Trybowski pan,
No i popatrzcie się, i nie ma nikogo. I tak urzędowi zależy.
A tu może o to chodzi, że Rada Miasta chce, żeby ten klub nie istniał. To jest normalne. No jeżeli tak jest, to inaczej
Bo na to wygląda, bo to jak inaczej można to ocenić?
Niech pan tak nie mówi, bo nikt tak nie myśli.
No to dlaczego jesteś zobowiązany do tego nawet człowieku, żeby coś zadziałać, żeby coś zrobić.
Ale to nie tylko ja, no większość tak myśli, no bo jak wy nie chcecie się zgodzić kandydować do Rady i tego, to jaja, no ja.
Nie na prezesa.
Nikt nie mówi, że będziemy był prezesem.
Mają dojście na to.
I dlatego nie chcą konfliktu z burmistrzem i nie chcą podejść tutaj, nie chcą
Niczego nie.
A później kawa, że to się źle dzieje w klubie, to się źle dzieje, tego nie ma, tego nie ma, przepili klub.
Najlepiej jest później żegnać na kogoś i to jest najlepsza rada.
Obczerniać, przepili to, sprzedali.
I takie głosy idą. Dla mnie,
To prawda jest, to jest prawda.
Podżeguje jeden.
A nikt nie pójdzie, nikt nie podejmie się. 9 tysięcy, ile jest panie przewodniczący ludności w Grybowie? 9 tysięcy? 6 tysięcy i zarządu nie ma.
6 ludzi nie ma.
6 ludzi nie ma, panowie, to jest hańba.
Panowie, ci wszyscy ludzie to są na siłę, chyba że tu jest jeden taki. To co z tego, że my ten zarząd robimy?
Dokładnie.
Kto zostanie jak to będzie dalej?
Kto to będzie Sześciu ludzi nie ma, 6
Mówię, że będę w zarządzie. No pewno, że będę w zarządzie.
Jak to teraz wygląda prawnie? Nie? Na przykład to Zarząd ten jest już udzielony, ten, nie?
Te osoby, które są... Władek Sekuła był w zarządzie, wie jak jest.
Nie ma zostaje, nie ma zarządu, klub zostaje.
Marian Nie, no Tomek też wie.
I teraz tak. I teraz komisja sportu przyjmuje klub.
To rozwiązać zebranie
I całą działalność, całe to przyjmuje komisja sportu.
Według mnie tak.
Bo to ich jest teren. Nie? Obiekt ich
Jeden komunalny.
No to robimy tak i koniec.
Pewno, że tak. Zróbmy tak.
No bo jak tego i wtedy zostanie do Urzędu Miasta i Urząd Miasta będzie decydował.
Powie to przewodniczącemu i
Bardzo proszę.
To nie, ktoś musi wniosek wystawić.
Słuchajcie, chwileczkę.
Nie wyrażam.
Darek, Darek, jeżeli tak...
W związku z tym, żaden z Rady Gmin Miasta nie chce się zgłosić do Rady, rozwiązujemy spotkanie.
No to jest stowarzyszenie i wtedy zostaje, klub zostaje pod działalność, pod miasto.
Pod miasto, pod przewodniczącego komisji.
No to tak jest w statucie, my, bo jest działalność, wszystko jest pod klub jest
Rezygnacja została złożona przez prezesa, rezygnują w tej chwili wszyscy z zarządu i koniec, no niech to idzie pod
Jest udzielony absolutorium, nie ma zarządu, nie ma nic. Klub tak jakby nie istniał.
Ja też tak uważam, tak powinno być.
Aż się ktoś obudzi, bo to jest taka
No bo o to chodzi, no.
Walne jest władne podjąć decyzję o likwidacji klubu.
No.
Jeśli taka decyzja zapadnie, lub stowarzyszenie, jeśli taka decyzja zapadnie, wtedy na barki ostatniego zarządu spada wniosek o likwidację klubu zgłaszany do pana burmistrza. Tak to jest prawda.
Albo cała rada rezygnuje z tego działalności, koniec, no i nie wiadomo.
No właśnie, niech pan prezes powie, co ma do tego.
No burmistrz do tego nie ma nic, do tego ma tylko stowarzyszenie, rozwiązujemy stowarzyszenie.
No mówię, ostatni zarząd rozwiązuje stowarzyszenie.
Dokładnie. No i tyle, i to jest do KRS-u i wykreślenie
albo
No nie jest tak.
Będzie ładna klamra na 90-lecie.
Klubu.
OZP zostanie powiadomiony, KRS w Krakowie musi zostać powiadomiony.
Tak, tylko że trzeba się liczyć, jeszcze to są potężne konsekwencje finansowe.
Zgadza się.
Bo to jest wycofanie
z rozgrywek i tak dalej.
To żeby to też...
I według mnie to w historii przejdzie to, że Rada, w tej chwili działająca Rada Miasta zrezygnowała z całkowitej działalności.
No,
Jedynego klubu nie rada.
Nie, jak nie Rada? Ale
Władek, pierwsze nie wkładaj głupot.
Zarząd w tej chwili rezygnuje w związku z tym, że nie ma...
Nie gadaj głupot. To w ogóle mówię.
Ja wiem, co mówię.
No lekko nie gadaj głupot. Ty byś, jak ktoś idzie do zarządu, weź do zarządu. Nie gadaj głupot.
Ja nie muszę, a ty jesteś zobowiązany.
No nie, co z tego, że my tym zarządem będziemy? No co z tego?
No to nie wiem, no słuchaj, no to ja.
Nic na siłę pan.
A skończę to głupie gadanie.
Nie.
Będzie wałkować do wieczora, nic z tego nie wyjdzie.
Przepraszam, czytam jeszcze raz kandydatury do zarządu.
Kto wyraża zgodę, niech powie, że wyraża zgodę, kto nie i to jest...
tak, To nie, właśnie. Sekuła Władysław.
Wyraża.
Gruca Damian.
Darek.
Darek.
Nie wyraża zgody.
Wyraża.
Nie wyraża zgody.
Władek, on odpowiada, nie ty. Nie odpowiadaj tak. Mówi nie koniec, no proszę.
Chorowski Marian.
Nie wyraża.
Sygnarowicz Roman.
Krygowski Tadeusz.
Też nie wyrażam.
Jak nie dojdziecie końca
Mól Marcin.
Podobne zebranie, czy tak, czy tak.
Gronowski Krzysztof. Nie wyraża. Jest jeden kandydat, więc głosowanie nie może się odbyć. Koniec.
Dziękuję.
Proszę to zaprotokołować.
Wieczora to nic z tego nie będzie.
Znaczy, głosowanie się nie odbyło z powodu braku kandydatów.
W takim razie co?
Rozwiązać spotkanie do domu.
Walne zebranie ma dwie możliwości. Albo przełożyć termin zebrania, czyli nie zakończyć tego zebrania, tylko odłożyć na określony termin, albo podjąć uchwałę w związku z niewyłonieniem nowego zarządu, bo stary zarząd skończył swoją kadencję, dostał od państwa absolutorium, skończyła się kadencja zarządu i komisji rewizyjnej o likwidacji stowarzyszenia.
Myślę tak, że
Nie,
Są tylko dwie drogi.
Nie.
Może nie likwidacji,
Odłożyć uchwałę o likwidacji albo odłożyć termin walnego na bliżej nieokreślony.
Bo to sobie tu
Tylko nie wiadomo, kto wtedy miał go.
W takim razie... Proszę? Jak?
No tak, bo ktoś musi...
Ktoś musi zwołać termin.
Ktoś musi zebranie zwołać.
Ktoś musi podać termin walnego kolejnego.
Panie przewodniczący!
W takim razie ja składam wniosek o przełożenie zebrania po prostu na...
Przewodniczący zebrania może do publicznej wiadomości podać termin nowego zebrania, jeżeli
Tylko muszę dziś podać termin zebrania? Nie muszę. Więc kto z Państwa jest za takim przełożeniem zebrania, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Stwierdzam, że zebranie zostało przełożone.
Nie, termin musimy określić.
Nie, przewodniczący zebrania poda termin nowego zebrania do publicznej wiadomości.